Zapraszam na przepyszne ciasto Snickers bez pieczenia. Na początku w mleku rozpuszczam budyń i podgrzewam razem z masłem i dopiero wtedy podgrzewając czekam, aż zgęstnieje. Za to na patelni podgrzewam masę krówkową z masłem i dodaję solone orzeszki i to wszystko dokładnie mieszam. Teraz namaczam herbatniki i układam je w foremce. Najlepiej to robić w foremce, będzie zdecydowanie wygodniej. Na pierwszą warstwę herbatników wykładam mój budyń. Na to układam drugą warstwę herbatników. Ja wybrałam takie herbatniki czekoladowe. Nie jest to konieczne, ale bardzo fajnie smakuje w całości. Wykładam połowę mojej masy krówkowej z orzechami i znowu namoczone klasyczne herbatniki. Ponownie masa budyniowa, herbatniki i znowu masa krówkowa. I na koniec herbatniki, a na to polewa czekoladowa. Jest to czekolada roztopiona z odrobiną śmietanki kremówki. Posypuję orzeszkami i zostawiam na całą dobę do schłodzenia, a potem kroję ostrym nożem. Ciasto jest przepyszne, naprawdę fantastyczne. Smacznego!